Witam serdecznie, drogie bliźnięta, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla Was na ten tydzień. Co dla naszych bliźniąt. Jakież to energie. Lecimy. Tajemnica, król kielichów. O. W miłości awanturki. W pracy wiadomości, fałszywe wiadomości, pamiętajcie. Chcę Wam powiedzieć, powiem Wam, bliźniaki, tak, bardzo fajna energia, mimo że są dwie karty rogiem, czyli coś się zawali. Być może zawali się współpraca z trygonem wodnym. Ja bym powiedziała, że może być to rak lub skorpion, jeżeli chodzi o nowe projekty. Coś się zawali lub ktoś Was oszukuje, chce Was oszukać i to jest, chodzi o świat, czyli tutaj gdzieś chodzi o jakieś sprawy w świecie, tak, tu jest, może być współpraca, tu może być kooperacja, ale odkrywa się jakaś tajemnica, odkrywa się tajemnica lub to wy, no ale nie sądzę, żebyście to wy oszukiwały, natomiast na to musicie bardzo mocno uważać, bo to, co jest dla świata, pamiętajcie, bliźniaki, że współpraca <clears throat> zdradzi Was w jakiś sposób. Nie wiem w jaki sposób, ale trygon wody Was zdradza, tutaj jest jakaś fałszywa energia, tutaj jest wieża. Tutaj chodzi o nowe projekty, o nowe zarobkowanie, o nowe tworzenie, być może tworzenie związku i tutaj nad tym jest wieża. Ale ja myślę, że Wy macie tego świadomość, bo to jest, stoi nad Waszą głową. To stoi nad Waszą głową lub odwrotnie. Może być tak, że trygon wody Was tak jakby Was podejrzewa o zdradę, tak? Jesteście podejrzewani o zdradę i pewne rzeczy trzeba będzie w tym tygodniu wyjaśnić, usiąść, jak to się mówi, i wyjaśnić kawa na ławę. Jeżeli chodzi o finanse, to jest koło fortuny, super. Ja bym powiedziała, że nieźle idą wiadomości, tylko że, moi drodzy, przygotujcie się na to, że jeżeli idą wiadomości, to będą szły od trygonu wodnego, zdecydowanie od trygonu wodnego. I chcę powiedzieć, że to jest oszustwo, tu jest jakieś oszustwo, to jest zdrada, kanciarstwo, tutaj jest tak jakby spisywanie czegoś nieprawdziwego, jakiejś energii, która jest fałszywa, czyli tutaj musicie na to, moje drogie bliźniaczki, uważać. Poza tym nie jest to zła energia, bo to jest tak jakby idzie to od jednego trygonu, tu jest skumulowane, trygon wody was oszukuje lub jesteście podejrzewane przez ten trygon, że coś się zadziewa. Jeżeli chodzi o pracę, no to pracę powiedziała koło fortuny, odkrywa się tajemnica, idą dobre wiadomości, zakańczają się pozytywnie, mimo jakichś niesnasek, tak, tutaj, które między wami zaistniały, jeżeli chodzi o pracę.
Coś podpisujecie, tworzycie coś, w tym tygodniu tworzycie coś, idziecie sobie do przodu. Jest jakieś podnoszenie się z kolan, czyli pierwsze efekty, ja bym powiedziała, w waszej pracy, pierwsze efekty już tutaj zaistniały. Mało tego, w związkach, moi drodzy, odkrywają się jakieś tajemnice, tutaj partnerzy robią chryję niesamowicie mocną, niesamowicie mocną, nie wiem, czy chodzi o czas, nie wiem, moi drodzy, tutaj sobie musicie, czy to wy, czy to partnerzy, ktoś robi tutaj chryję w domu, tutaj coś się zadziewa. Tutaj może być trygon ziemski, tu może być trygon z powietrza, tu może być trygon wody. Moi drodzy, powiem tak, ustawcie się do tego tak ambiwalentnie, bo myślę, że danej osóbce, danemu partnerowi odechce się, bo tak naprawdę kończy się to pozytywnie, więc po co kruszyć kopie, po co się denerwować, po co gdzieś tam słuchać tego, co ma do powiedzenia opozycja, jak nie ma w tym nawet krzty prawdy na chwilę obecną, bym powiedziała, bo tutaj jest też, występuje coś takiego, że partner, partnerka coś odkrywa, bo coś nie pasuje, bo jest ta siódemka mieczy, czyli uważa, że w jakiś sposób możecie tutaj zdradzać, tak, że możecie zdradzać, że jesteście bliskie zdrady, czyli że zmieniacie swój tryb postępowania, czyli dajecie jakieś sygnały, które mogą mówić o tym, że gdzieś tam ktoś w tajemnicy zaczyna w waszym życiu krążyć. Powiem tak, nie sądzę, żeby to było dobre, bo jest od razu na początku skazane na wieżę, jest skazane na wieżę, a powiem tak, jeżeli by miała powiedzieć, jak to idzie w przyszłości, to drogie bliźnięta, wygląda to tak. Koło fortuny jesteście wy jako wy, czyli zadowoleni, bo tajemnica jest w ukryciu, ale zostajecie w jakiś sposób zdradzeni i jest odkrycie tajemnicy kończące się wieżą, więc nie wiem, czy warto wchodzić w dane relacje, moi drodzy, ale to od Państwa zależy. Nic mi do tego, tak? Nie mój wóz nie będzie mnie wiózł. Natomiast jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, w ogóle o wszelakie niesnaski, o całą napiętą atmosferę w tym tygodniu bardzo ładnie się kończy, zakończa się światem, spisywaniem na nowo, kołem fortuny, czyli coś Wam będzie sprzyjało zakończeniem awantur i tworzeniem, podnoszeniem się, moi drodzy, na nowo. Bardzo dużo wiadomości idzie do bliźniaka, jest ogrom ruch, jest, powiem tak, jest wymiana wiadomości, ruch, dużo podróży, dużo, dużo podróży, dużo poruszania się, ale i dużo wiadomości, dużo wiadomości. Musicie te wiadomości bardzo mocno cedzić, z tego względu, że niektóre z nich mogą być nieprawdziwe. Aczkolwiek myślę, że sobie tu poradzicie, bo w całym kole tutaj, mimo że są właśnie te dwie karty, one są tak narożnie ustawione, to one za bardzo nie będą miały, to tak jakby tylko wprowadzenie na chwilę lisa do kurnika, ale piesek go przegonił, tak, czyli uda się po prostu pokonać pewne sytuacje. Tworzycie, budujecie się, macie pieniądze, jeżeli chodzi o pieniążki, to myślę, że w tym tygodniu zarabiacie, bo tu ma masa denarów, mamy świat i rycer, i giermka denarów, czyli spisywanie, podpisywanie już czegoś konkretnego, jak to się mówi, pierwsze koty za płoty, no i tutaj budowanie, tak, czyli już mam te pieniążki, ja już coś stworzyłem, ja Już tylko czekam, żeby to przyszło lub coś jest, tak? No i myślę, że w przyszłym tygodniu zarabiacie, macie pełną kiesę, nie wiem o co chodzi, czy chodzi o projekt dla tych, którzy mają jakiś projekt, dla tych, którzy coś tworzą lub dla tych, którzy szukali pracy, tak, a nie mogli, no to macie, lub wynagrodzenie będzie bardzo, bardzo fajne, zadowalające dla wielu z bliźniąt. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o zdrówko, to bym powiedziała, że u Was tylko psychę, tak? Tutaj jest stres, totalny stres i jest tutaj jeszcze takie siedzenie, trzymamy się za żołądek, ale to jest spowodowane, wydaje mi się, bardzo mocną, intensywnym myśleniem. Powiem, bliźniaczki, u Was, jeżeli już, to tylko noga, któraś z nóg boli noga i boli ręka, coś się zadziewa z ręką w tym tygodniu. Nie widzę poza tym nic takiego strasznego. Pozdrawiam, kochani, serdecznie, do kolejnego czytania. Buziaczki, hejpa.